Dopiero co wstawiłem shorta o brodatym dywanie, a to już kolejne nowości w becie reworku Wilsona. Zaczynając od tego drzewka umiejętności, skille związane z wytrzymałością pochodni dostały buffa, dzięki czemu są nieco bardziej warte uwagi. Kilka receptur związanych z transmutacją otrzymały swoją odwrotność, dzięki czemu ta gałąź jest jeszcze ciekawsza i warta inwestycji. Największa zmiana związana z drzewkiem to najpewniej dodatkowy perk skilla, którego możemy odblokować po pokonaniu Fuel Weavera. Poza możliwością craftowania nowego paliwa i dreadstone'a, nasze obrażenia wobec lunarnych stworów będą mocniejsze o 10%. Oznacza to, że bijąc takiego Celestial Championa Dark Swordem będziemy mu zadawać 74,8 obrażeń. Ten sam skill obniża również o 10% obrażenia, jakie otrzymujemy od stworów związanych z nimi, czyli cienistych, Shadow Pieces czy samego Fuel Weavera. Naprawdę giga fajna zmiana. W plikach gry mamy również ikonkę skill odpowiadającego lunarnej wersji skilla po pokonaniu Fuel Weavera, więc być może otrzymamy podobną zmianę w przyszłości. Aktualizacja nie ominęła też nowego bossa, czyli Daywalkera lub jak wolicie Cursed Werepiga. Od teraz pojawia się on w jaskiniach, wyłącznie na biomie błotnistym, czyli tym rozświetlonym lightbulbami biomem przed wejściem do ruin. Całkiem okej, gdyż mamy tam darmowe światło do walki, a sama ilość miejsc, w których może się pojawić, mocno zmalała, co ułatwi jego poszukiwanie i nieco wypełni jaskinię dodatkowym contentem. Nadal czekam na jakieś perki nowych zbroi, czy dodatkowe crafty z Redstone'a, a nawet kolejne skille Wilsona, ale widzę, jak działa Klei, niemal na pewno zobaczymy jeszcze kilka nowości związanych z reworkiem. Na razie to tyle, daj suba, jeśli chcesz dowiedzieć się o kolejnych zmianach, no i do usłyszenia.